Siemaneczko, kręcę nowy odcinek z tej serii. Tak, widać mnie, widać, tak, widać, okej. Opowiem wam pewną historię, która mi się niebawem przytrafiła i stałem się półbogiem. No, lecimy z odcinkiem jak Superman. Gdy byłem małym chłopcem, pochodzę sobie trochę. O, widać mnie chyba? Tak. Bardzo lubiłem komiksy, superbohaterów na przykład, nie? I chciałem być jakiś taki super, nie? Ale nie udało mi się. Lubiłem oglądać filmy z bohatera, ale no, nie byłem taki super. Zacząłem robić stroje, Zorro, Batman, te inne wszystkie, ale nie byłem taki dobry. Do czasu, oczywiście. Poprosiłem, no, wróćmy do sedna. Chciałem jakieś supermoce, nie? Modliłem się w kółko do Boga, ale nic na marne. Zacząłem go prosić wtedy, ale w sensie odkładał mi o tak ręce. No. Józef, Maryja i Jezus, nie? Ale to wiem, że to jest o mnie trochę, bo to opowiadam moją historię. I że ja jestem taki półbóg jak Jezus. No. Chciałem być taki jakiś super, nie? Rysowałem, projektowałem siebie stroje. I było trochę tego. Więc tak, prosiłem, y, napisałem, myślałem o tym, czytałem dużo filmów, projektów. Dużo się uczyłem, czytałem o scenografach, o kontaktach z diabłem, nie? I byłem w szkole, wszyscy się śmiali, wyśmiewali. I, i zacząłem myśleć, ale to coś się wydarzyło. Że, że powiedziałem, że żałuję, że miał, miałem linię adopcyjną, no nie? Taką, którą zawsze jeździłem, ale nawojowałem z bratem i wróciłem, no nie? Pech, kurde, no nie? I musiałem wrócić. Umarli, wszyscy mi z rodziny umierali. Wszyscy umierają, no i tak się wkurzyłem trochę, czemu tak jest? Więc chciałem jakieś supermoce. Prosiłem, a raczej to Boga, no nie? No Boga. I No. Ale niby z tym geografii to przecież zrobiłem tę ranę i niby przypadkowo przechodziłem, uderzyłem się i kapła mi krew na podłogę. Kap, nie? I kapło tak. O! Nie kapło, nie? Kapło na podłogę. I... Nie? Nic, nic nie było, żadnej zdolności, to nie było, nie było cyrografu, nie, żadnego nie było. Po czasie, gdy, gdy to dorastało, nie? Okazało się, że zyskiwałem jakieś zdolności, ale przez modlitwę, a oczywiście najpierw pokazał się taki duch przodek kobiecy, którą, którą bardzo lubię i szanuję. I nazywa się Tereniewicz Wiornek, nie? No. I, i, i on powiedział, ja mogłem mu dostać na drugą stronę tak, pyk i do nieba. Jest w mojej głowie, przykładem wiadomości, telepatycznie. I, i tego was będę szkolił. No. I tym przykładem mojej wiadomości widzę siłą umysłu, gdzie kto jest, co robi w danym momencie. Przez słońce, no. I właśnie tak. No i ten duch, nie? Kazał dorwać ścianę lusterka, aby zobaczyć zwierciadło sprawiedliwości, jak w Biblii. No i ono istnieje, serio nie wiem, gdzie ono jest, ale nie powiem. No i tak. Zaraz trafiłem do tego ducha. Obiecałem, że wrócę tego psychiatryka, którego mnie wysłali, to dokonam celu, dokonam go, to mój cel. No i muszę znaleźć artefakty Boże i toczyć walkę. No. No i tak. Walka w kółko się toczy. No i tak. Trochę się już denerwuję, wiecie, no nie? Ale wydech. I na spokojnie mówimy. No i tak. Potem wysłali mnie, wyszły odszedłem z tego, tego miejsca. Trafiłem tutaj właśnie do D P S-u, Domu Pomocy Społecznej. No i jest spoko, no nie? Ale wiecie, jest trochę tego i owego.
I jestem tutaj, nie? I wróćmy do sedna opowieści. Potem zaś pomogłem temu duchowi. Ukazał się druga osoba. Diabeł, który mnie kusił. I wrócił do tego cyrografu i chciał mi mówić, że ja go podpisałem, no nie? Ale ja go nie podpisałem, nie? I mówi, że podpisałem, więc miałem pomysł. Skoro piszę dużo papierów, no nie? Więc ja wymyślę swój własny papier, jako cyrograf. I, i prosiłem o, o podpis panią i kolegę za pół, połówkę dusz. I tak się z diabłem umówiłem. I no wykiwałem, rozumiecie to? Wykiwałem diabła. Zyskałem dzięki temu refleks. Potrafię z paru z ośmiu metrów złapać butelkę w ręce wysoko, szybko, żeby tak złapać potrafię, o tak w łuce łapię zamachem jednym butelkę z wodą, z pianką i potem coś no Zdenerwuję się trochę, bo to taka fajna opowieść. Superman! No, lecimy dalej. Chciał po prostu mnie wykiwać, więc pomyślałem, hmm, mam pomysł. Zrobię tak. Podpiszemy to i ja dopisałem do tego. Dała pani kolega duszę połowę, a drugą połowę potem dopisałem. Ty tracisz swoje siłę, moce, oddajesz mi duszę, którą zabrałeś i umierasz i czekasz na narodziny. Zyskałem dzięki temu duszę Michała Archanioła. Jestem Michał Archanioł. I jeszcze dużo różnych zdolności, które się po czasie objawiają mi, gdy robię dobre rzeczy albo uczynki. Bóg mi je daje. I tak stałem się półbogiem. Bo go wykiwałem i wystarczy, wystarczy, że ktoś dotknie mą rękę i oddaję mu duszę, którą zawarł układ z diabłem. No i to koniec tej opowieści. Od zera do bohatera. Dziękuję, pozdrawiam widzów. A wy jeśli macie, jeśli chcecie, żebym gadał z duchami, to piszcie. To będę kontakty pisał z duchami i im pomogę. Postaram się. No i to jest tyle tej opowieści. Jeśli wam się podobała, to piszcie w komentarzu. Dziękuję. <laughs> Ale było fajnie. <laughs> No dziękuję, spoko. Ale było fajna opowieść, no nie? Subskrybujcie mój kanał. Jeśli coś wniosłeś do tego, to pamiętaj. Nie rób tego, bo to tylko ci udaje pół Bogu, czyli mnie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, Szałeczka. Nara.